Witajcie Skorpiony w czytaniu na najbliższe sześć miesięcy, czyli od grudnia dwa tysiące dwudziestego do maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, drogie Skorpiony i drodzy wszyscy, którzy słuchają, oglądają tego filmu, ten film, e, przypominam o możliwości zamawiania indywidualnych czytań u mnie. E, to po pierwsze. <laughs> Po drugie, zachęcam do odsłuchania medytacji, kiedy potrzebujecie wewnętrznego wglądu i wyciszenia, no a nie chcecie korzystać z tarota. No i oczywiście przypominam o nowym cyklu filmów na każdy poniedziałek, czyli opowieści na każdy tydzień. Przypowieści Anthony'ego de Mello, no i pewnie pojawią się też inni autorzy, ale przede wszystkim teraz na początek Anthony de Mello i krótkie opowiastki filozoficzne, duchowe, takie, które <laughs> zmuszają nas do refleksji i pozwalają nieco zmienić sposób postrzegania naszej rzeczywistości. To jest coś, co zadebiutowało na kanale w poniedziałek, więc jeśli nie widzieliście, zapraszam. To zaledwie dwie minuty, a potrafią naprawdę wiele zmienić. To tyle w zasadzie z mojej strony. Przejdę już do rozkładu. Kochani, karta tła czytania to paź buław, przepraszam, <laughs> paź monet. Właśnie paź monet, czyli to, co zaczyna no, wielu z nas mocno dotykać, czyli em, kwestia materii, fundamentu, spokoju i poczucia bezpieczeństwa. Paź monet, czyli tak jakby zacząć coś budować od nowa, na nowo lub na innych zasadach. Czasem słynne już przebranżowienie, no lub takie małe kroki ku celu. Karta pazia monet, czyli ta karta, którą tutaj widzicie, jest podążaniem za nowym celem lub edukacja w tym kierunku. Rzadziej ta edukacja, bo jednak mie-, paź mieczy bardziej o tym mówi, ale jednak w paziu monet mamy taką, mamy jakąś formę ucznia, bo mniejszego człowieka, młodszego człowieka, często dziecka, gdzie właśnie ktoś zaczyna rzetelnie, powoli, ale nabywać wiedzę i tę wiedzę też starać się zastosować w praktyce. Paź monet jest praktyczny, powolny wprawdzie, ale praktyczny, albowiem przecież są to monety, więc nie ma żadnego zastanawiania się lub tkwienia w emocjach, ale właśnie budowania. Może to nie jest taki rozpęd jak u pazia buław lub innych kart ognia, natomiast paź monet jest przede wszystkim dokładny i dzięki temu jest w stanie wytworzyć nowy fundament na silnych zasadach.
Paź monet też kartą jest yy, dzieci, tak? W jaki sposób może dzieci będą yy, no, stanowić yy, ważny aspekt waszego życia. Możliwe, że przede wszystkim skupienie się na tym, aby tym dzieciom niczego nie zabrakło. To jest karta tła. Jeśli zaś chodzi o to, co mamy tutaj, no to mamy w otoczeniu, życiu społecznym, w relacjach międzyludzkich królową mieczy, czwórkę monet i ósemkę kielichów. No, królowa mieczy, czyli pierwsza pani, która się tutaj nam no, wychodzi na, na prowadzenie. Królowa mieczy to często żona czyjaś lub nasza. Oczywiście znamiennie i zamiennie to może być czyjś mąż, ale to są ogólne czytania, więc tą płcią się tak nie będziemy bawić, tak? Znaczy, no, płcią się przeważnie nie bawimy, ale chodzi, wiecie o co chodzi. Chodzi o to, żeby sobie to dopasować do własnej orientacji i o własnej oczywiście e, tożsamości płciowej. Dobra, to Królowa Mieczy, pani, która może być żoną, może to być też matka albo kobieta, często lekarka, która jest związana z znakiem powietrznym, czyli waga, bliźnięta lub oczywiście wodnik. Związana lub po prostu jest osobą z tego znaku, o to miałam, miałam to na myśli. Dodatkowo owa królowa jest wyrazem właśnie kobiet, które się zajmują medycyną lub prawem. Więc tutaj taka pomoc takiej kobiety jest dosyć istotna. To nie jest czytanie stricte miłosne. Ja tutaj zmieniłam tą formę na życie społeczne, ponieważ nie wszyscy szukają tylko czytań miłosnych, więc staram się to naprawdę zrobić na tyle rozszerzyć, aby było pomocne dla Was wszystkich, zwłaszcza że nam, no, te miesięczne czytania pojawiają się, tak? Pojawiają się regularnie, więc idziemy miesiąc po miesiącu, analizując życie miłosne. Okej, czyli mamy królową mieczy, jakąś taką kobietę, która jest dosyć ogarnięta, jeżeli chodzi o kwestie prawne lub medyczne. No jest taką silną, czasem zimną jednocześnie osobą, ale widzicie, no z nią może być ważna w tym przypadku jej pomoc, jej wsparcie, jej informacje, które posiada, jej kierownictwo jest w jakiś sposób ważne. Oczywiście to może być też wasza właśnie partnerka życiowa. Jeżeli chodzi o rozwój, jeżeli to miałoby być życie uczuciowe, no to raczej w tym, w tej relacji, niezależnie od tego, czy jesteście razem, czy też jest to bliżej nieokreślona relacja, no to znajomość ta raczej nie będzie za bardzo się rozwijać, bo mamy tutaj czwórkę monet, czyli zatrzymanie, czyli, znaczy Jakiś fundament jest, ale no nie ma tu szału, tak? Nie ma jakiegoś rozwoju, nie wiem, ochów i achów. Jest stabilna sytuacja, która się może zmienić no, bliżej jednak wiosny, bo mamy tu ósemkę kielichów, czyli odejście od obecnego stanu. Może być przerwanie rutyny, nie mówię tutaj o przerwaniu związku czy końcu relacji, ale właśnie zmianę, wyjście z tego, z tej stagnacji, tak? Zmianę na lepsze, zwłaszcza że mamy jeszcze gwiazdę pod spodem, więc podejrzewam, że ten wiosenny czas będzie tutaj znacznie bardziej sprzyjający na wielu, wielu płaszczyznach, wielu aspektach. Jeżeli właśnie mieszkacie z tą osobą, no to ta rutyna i to bycie cały czas obok siebie, zwłaszcza przy lockdownie, jest dosyć u niektórych osób oczywiście męczące. Dla niektórych jest męczące, a inni nie mają z tym absolutnie problemu i potrafią ze swoim partnerem po prostu żyć razem, obok i nie męczą się. W innych relacjach właśnie ta, to będzie wskazywało na jakieś takie zastygnięcie trochę znajomości, ale później na wiosnę jest możliwy rozkwit tego. Czwórka monet też mówi nam po prostu o zamknięciu się w domu. Niestety lub stety, w dużym stopniu no jest to taka forma zamknięcia się, zatrzymania relacji międzyludzkich na rzecz właśnie tych bardziej domowych lub zawodowych i tylko i głównie te relacje będą bardzo tutaj e, wiodące w tym najbliższym czasie. Dodatkowa ósemka kielichów właśnie mówi nam o odejściu od tego stanu, czyli może poznaniu nowych ludzi, powrocie do tego, co już było, tak? Karta powrotów, karta odejścia, pójścia też dalej. Nowi ludzie, zmiana rutyny, złamania rutyny, pójście gdzieś tam dalej, wyprowadzka czasem z domu, zmiana miejsca zamieszkania, czasem um, otwarcie się na nowe środowisko osób. Jeżeli chodzi o życie zawodowe, no dziesiątka mieczy, tak, niestety coś, co y, jest przede wszystkim lękiem waszym, możliwym lękiem, utraty y, stabilizacji y, ma- majątkowej, y, lęk przed utratą domu, tak, no tutaj dziesiątka mieczy likwiduje dom, dziesiąt, ta, ta osoba, tak, ta, ta istota, ten, ten lęk, bo dziesiątka mieczy tutaj nam ukazuje demona, który jest naszym lękiem. To są myśli. No i ten lęk nam tutaj niszczy strukturę naszego życia, naszego domu, naszej radości i tak dalej. To jest karta myśli, lęku. Tutaj jest też informacja o tym, że w tym życiu zawodowym, finansowym, materialnym będziemy zmuszeni do zmiany sposobu myślenia, tak? Jakiś sposób myślenia runie, zawali się coś. To chyba jest znamienne już u wszystkich, tak, że pewna rzeczywistość, którą znamy zarówno w makro, jak i mikro rzeczywistości, no zmieni się, przemieni. W wielu przypadkach po prostu się zawali i nastąpi budowanie czegoś od nowa, stąd też paź monet. Strata pracy?
Czy tutaj widać stratę pracy? Widać przede wszystkim lęk. Może być strata pracy, może być obniżenie komfortu życia, natomiast tutaj spokojnie, bo Król Mieczy i przede wszystkim gwiazda daje nam nadzieję na odnowę, odbudowę, ulepszenie pewnego stanu rzeczy. Król Mieczy, partner Królowej Mieczy, tak? Czyli znowu tutaj mamy możliwe wsparcie we dwoje, na przykład w małżeństwie, albo wsparcie od prawnika, od lekarza, od przyjaciela, od ojca, od kogoś takiego też również oczywiście ze znaku powietrznego, kogoś, kto ma bystry umysł i potrafi na przykład nam e, powiedzieć, to może być e, księgowy lub księgowa, tak? Ktoś nam mówi mm, spokojnie, załatwimy to, znajdziemy, znajdziemy dla was, dla ciebie możliwość. E, czyli ktoś, kto prawnie się zna e, i potrafi e, przetrwać nam jakiś trudny czas e, i ocalić nas, tak? E, oczywiście w cudzysłowie, e, ocalić, odbudować, daje nam nadzieję i gwiazdę, czyli coś tam gdzieś faktycznie może się pogorszyć w tym życiu materialnym, ale dzięki pomocy kogoś <laughs> ogarniętego, znającego prawa, umowy, jest szansa na odbudowę, odnowę. To też po prostu zmiana sposobu postrzegania swojej pracy, może właśnie przebranżowienie, tak jak już wspomniałam, czy też po prostu zmianę zasobu obowiązków. Król Mieczy jednocześnie nam mówi o szefie, no takim zimnym szefie często, który stara się być sprawiedliwy mimo wszystko i znajduje równowagę. Ta równowaga, czyli kompromis, niekoniecznie może Wam się podobać, tak? No bo trzeba będzie coś poświęcić, aby coś utrzymać jednocześnie. Ale gwiazda kończy, wieńczy rozkład, no i rzeczywiście nam mówi o tym, że jest odnowa, jest nadzieja. To, co mogło być utracone, co mogło być zachwiane, znajdzie swoją równowagę, przyjdzie spełnienie marzeń. Jesteście pod dobrą gwiazdą, pod kartą ochronną, pod gwiazdą ochronną. No i, no i będzie dobrze, tak? Im bliżej wiosny, tym sytuacja będzie coraz łagodniejsza, coraz lepsza, coraz bardziej perspektywiczna i stabilizująca Was. Spełnienie marzeń. Tutaj coś, o czym marzycie, może się w końcu spełnić. Na co uważać? Na słomiany zapał, <laughs> na rycerza kielichów. Ogólnie już to jest karta do ogólnego tych sześciu miesięcy. Czasem uważać na jakiegoś takiego bawidamka, kogoś, kto jest, ładnie mówi, obiecuje, ale nie spełnia tych obietnic, więc starajcie się bazować nie na tym, kto ładnie mówi, ale na tym, kto ma wiedzę, tak? Kto ma konkret, kto ma fach, kto ma doświadczenie, a nie na tym, kto obiecuje na przykład łatwy zarobek w mig, tak?
Bo można być oszukanym przez takiego króla, e, takiego rycerza kielichów, zwłaszcza że tutaj mamy króla kielichów. Nie wybieramy niedojrzałości i szybkich, łatwych e, rozwiązań, ale wybieramy te, które są opracowane pewnym, pewnym dojrzałością, e, świadomością, spokojem i rozwagą. Rycerz kielichów nie ma rozwagi, król kielichów jest bardzo rozważny. Uważajcie na to i też za dużo nie pijcie. Pamiętajcie na problemy z używkami, aby tutaj, tutaj do niczego tak nie spieszyć. Jeżeli macie wybór między na przykład dwoma partnerami, dwiema osobami, w jakiejkolwiek sprawie, bardziej sprzyjający jest ten, który ma większą dojrzałość. I panowie obaj są spod znaku wodnego, ale niekoniecznie tak, tylko no zaznaczam, że tutaj nie ma jakiejś tam wskazówki, że jeden będzie bykiem, drugi będzie baranem. Nie, no tutaj są dwa wodne znaki. Dwa emocjonalne, ale ten się zapala i jego zapał gaśnie, więc też uważajcie u siebie, tak, aby nie wpadać na świetne pomysły, a potem tracić rozwagę, nie potrafić ich zrealizować bez, nie potrafić ich zrealizować z powodu braku umiejętności. Korzystajcie z energii króla kielichów, czyli właśnie albo dojrzalszego faceta gdzieś tam w waszym otoczeniu, um, lub kobiety w takim po prostu, <laughs> w takiej energii, e, ale, ale bazujcie na spokojne przemyślenie pewnych spraw i powolne, rzetelne, spokojne, jak w tym paziu monet, budowanie swojej rzeczywistości. Też król kielichów jest mężem i jest ojcem. Jest kimś po prostu, kto ma świadomość odpowiedzialności. I jeszcze dodatkowa karta, trójka kielichów. Taka radość, świętowanie. Przyjdzie moment na świętowanie, przyjdzie moment na spotkanie z dawnymi przyjaciółmi, przyjdzie moment na to, aby cieszyć się życiem, poznawać nowych ludzi, no i oddychać pełną piersią. Kochani, to jest dla Was przekaz na najbliższe sześć miesięcy. Oczywiście my się będziemy widzieć jutro w tygodniówce, jutro w niedzielę dwunastego listopada. Może nie tyle co widzieć, jak słyszeć. A kolejne y, dla Skorpiona czytanie, tym razem miłosne, pojawi się pod koniec listopada. To będzie czytanie na grudzień. Kochani, trzymajcie się y, w tym czasie, jaki jest teraz. Wiem, że niektórym może być bardzo trudno, ale gwiazda czuwa. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.